Polska przyroda jest niesamowicie różnorodna. Na terenie naszego kraju mamy skaliste góry, olbrzymie wydmy, torfowiska, jeziora, dzikie rzeki i olbrzymie powierzchnie lasów. Najcenniejsze skarby przyrody naszego kraju zostały objęte ochroną w ramach dwudziestu trzech parków narodowych. W poprzednim odcinku zabraliśmy Was w podróż przez górskie parki narodowe znajdujące się na południu Polski. A tym razem odwiedzimy parki wschodniej i centralnej Polski i przejedziemy naszym kamperem trasę od Lubelszczyzny po Suwalszczyznę, odwiedzając kolejne osiem parków narodowych. Z tego odcinka dowiecie się, gdzie wybrać się na najpiękniejsze trasy rowerowe czy kajakowe, gdzie spotkać dziko żyjące koniki polskie, łosie, żubry i żółwie błotne i dlaczego martwe drewno jest bardziej żywe niż mogłoby się nam wydawać. Pokażemy Wam, że jedna przyroda może kryć w sobie tak wiele opowieści. Naszą podróż rozpoczęliśmy w województwie lubelskim, gdzie znajduje się Roztoczański Park Narodowy. Jest to najbardziej zalesiony park narodowy w Polsce. Powstał w celu ochrony starych, naturalnych lasów, będących pozostałością pierwotnej puszczy, porastającej niegdyś tereny Roztocza. Na terenie parku można spotkać koniki polskie, które są potomkami wymarłego leśnego konia, tarpana, który kiedyś żył dziko w polskich lasach. Podczas wizyty w parku polecamy odwiedzić Stawy Echo i urokliwą osadę leśną Florianka. Najlepszym sposobem na zwiedzanie tych malowniczych okolic jest rower. Rzeka Wieprz to nieodłączny element Roztoczańskiego Parku Narodowego. To malownicza rzeka, która oferuje liczne spływy kajakowe. Z poziomu rzeki można cieszyć się pięknem przyrody, obserwować ptaki i roślinność, a jednocześnie aktywnie spędzić czas na świeżym powietrzu. Najlepszą bazą wypadową do Roztoczańskiego Parku jest miejscowość Zwierzyniec, w której koniecznie odwiedźcie urokliwie położony kościół na wodzie. Wartym odwiedzenia miejscem jest także ośrodek edukacyjno-muzealny, usytuowany na pograniczu parku i zabytkowej części Zwierzyńca. Tam biorą początek ścieżki poznawcze, trasa rowerowa oraz przechodzą tędy szlaki turystyczne. Świętokrzyski Park Narodowy to miejsce tajemniczych legend i historii, a jego nazwa wiąże się z Świętym Krzyżem. To tu, na szczycie Łysej Góry, znajduje się klasztor Świętego Krzyża, w którym można znaleźć relikwie drzewa Krzyża Świętego. Park położony jest w centralnej części Gór Świętokrzyskich. Obok Sudetów są one jednymi z najstarszych gór w Europie. Na zboczach gór znajdują się charakterystyczne gołoborza.
Ciekawym miejscem w parku jest Bukowa Góra, która swoim kształtem przypomina lisi ogon. Jesienią, gdy liście rosnących tu buków żółkną i brązowieją, przypomina go także barwą. W województwie lubelskim znajduje się Poleski Park Narodowy, który obejmuje liczne bagna, torfowiska i jeziora krasowe oraz naturalne kompleksy leśne. Jest to oaza dla żółwi błotnych, jedynego gatunku żółwia żyjącego naturalnie w Polsce, który jest tu pod szczególną ochroną. Dzięki pracom ochrony czynnej ten zagrożony gatunek ma szansę na przetrwanie i rozmnażanie się w swoim naturalnym środowisku. Podczas wizyty w parku warto odwiedzić ośrodek ochrony żółwia błotnego, gdzie można dowiedzieć się więcej o tych fascynujących zwierzętach oraz o działaniach podejmowanych na ich rzecz. Park zajmuje się też pomocą innym zwierzętom, głównie ptakom, które były ranne lub chore. Dla aktywnych turystów Poleski Park Narodowy oferuje trasę rowerową Mietiółka, która prowadzi przez malownicze tereny parku. To doskonały sposób na aktywne zwiedzanie i cieszenie się pięknem przyrody. Nasza ulubiona ścieżka dydaktyczna Czachary to atrakcja, która umożliwia podziwianie piękna torfowisk. Trasa biegnie przez drewniane kładki z wieżami i platformami widokowymi. To idealne miejsce na spacer o zachodzie słońca. W Poleskim Parku Narodowym znajduje się także nowy ośrodek edukacyjny o nazwie Poleskie Sioło. Można tam zobaczyć, jak kiedyś wyglądało życie na poleskiej wsi. Kampinoski Park Narodowy to wyjątkowe miejsce na mapie Polski. Graniczący bezpośrednio z Warszawą park od roku dwutysięcznego znajduje się na światowej liście rezerwatów biosfery UNESCO. Rezerwatami biosfery są też Roztoczański, Poleski i Białowieski Park Narodowy. Kampinoski Park Narodowy jest drugim co do wielkości parkiem narodowym w naszym kraju. W granicach parku znajdują się rozległe obszary Puszczy Kampinoskiej, położone w pradolinie Wisły. Puszcza tworzy wyraźnie wyodrębniony układ przyrodniczy, usytuowany w punkcie węzłowym korytarzy ekologicznych Doliny Wisły, Bugu i Narwi. Teren ten został ukształtowany w okresie polodowcowym przez wody stopniejącego lodowca, spływające do morza szerokim na osiemnaście kilometrów korytem Prawisły. Wyspy i ławice dały początek wydmom, a w dawnych korytach i starorzeczach wytworzyły się tereny bagienne. Różnorodność siedlisk sprawia, że na jego terenie potencjalnie może występować około pięćdziesiąt procent gatunków krajowej fauny, czyli blisko szesnaście i pół tysiąca gatunków zwierząt. Symbolem Kampinoskiego Parku Narodowego jest łoś. Żyją tu również rysie, jelenie, dziki i sarny. Odwiedzając park, koniecznie trzeba zobaczyć Łużową Górę, jedną z najwyższych wydm parabolicznych.
oraz Ośrodek Dydaktyczno-Muzealny imienia Romana i Jadwigi Kobędzów w Granicy z kompleksem zabytkowych obiektów architektury drewnianej. W Kampinoskim Parku Narodowym znajdują się dwadzieścia dwa obszary ochrony ścisłej. Bezcenną wartością Kampinoskiego Parku Narodowego jest zachowany w wielu miejscach tradycyjny mazowiecki krajobraz z mozaiką lasów, pól i łąk, głowiastymi wierzbami i stawianymi na zimę stogami siana. Położenie Puszczy Kampinoskiej w sąsiedztwie stolicy sprawiło, że stała się ona świadkiem wielu ważnych wydarzeń w historii Polski. Znajduje się tutaj między innymi cmentarz w Palmirach, miejsce pamięci narodowej z grobami przeszło dwóch tysięcy Polaków, zamordowanych przez Niemców w czasie drugiej wojny światowej. W północno-wschodniej części Polski znajduje się jeden z najstarszych parków narodowych w Polsce – Białowieski Park Narodowy. Park chroni najlepiej zachowany fragment Puszczy Białowieskiej, ostatni na niżu Europy las naturalny, o charakterze pierwotnym, jaki przed wiekami rozciągał się w strefie lasów liściastych i mieszanych. To szczególne miejsce ze względu na jego najbardziej znanych mieszkańców – żubry, których dwadzieścia pięć procent światowej populacji żyje w Polsce. To właśnie tutaj żubry ocalały od zagłady. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku zabity został ostatni osobnik w Puszczy Białowieskiej. Do Białowieży zaczęto przywozić osobniki z ogrodów zoologicznych i prywatnych zwierzyńców, aby odnowić ich populację. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku żubry ponownie żyją tu na wolności. Białowieski Park Narodowy kryje także w sobie inne skarby, takie jak Park Pałacowy i Dworek Gubernatora, który pełni obecnie rolę ośrodka edukacji przyrodniczej. To historyczne miejsca, które przenoszą odwiedzających w czasy carskiej Rosji. Przy większości parków funkcjonują centra edukacji i muzea. To właśnie od nich polecamy zaczynać zwiedzanie parku, żeby dowiedzieć się jak najwięcej o historii parku i ciekawostkach związanych z jego mieszkańcami. Narwiański Park Narodowy to ukryty skarb na północnym wschodzie Polski, trzydzieści kilometrów na zachód od Białegostoku. Park rozciąga się wzdłuż rzeki Narew, która nadaje temu obszarowi niepowtarzalny charakter z licznymi mokradłami i bagnami. Jest to jedyna w Europie i jedna z kilku na świecie rzek anastomozujących, czyli płynących wieloma korytami jednocześnie. Z tego powodu obszar ten jest nazywany Polską Amazonią. W Narwiańskim Parku znajduje się świetne centrum edukacji.
Jedną z największych atrakcji parku jest kładka Śliwno-Waniewo. Ta drewniana, mająca tysiąc pięćdziesiąt metrów kładka, poprowadzona jest w poprzek Doliny Narwi. Spacerując po niej można podziwiać bagienne i niedostępne tereny. To doskonałe miejsce na obserwację ptaków i otaczających rozlewisk. Narwiański Park Narodowy chroni populację błotniaka stawowego, ptaka drapieżnego z rodziny jastrzębiowatych. Ciekawym miejscem na terenie parku są przyczółki zerwanego mostu, skąd można podziwiać piękny narwiański krajobraz. Największym parkiem narodowym o powierzchni prawie sześciuset kilometrów kwadratowych jest Biebrzański Park Narodowy. Jego głównym celem jest ochrona rozległych torfowisk Kotliny Biebrzańskiej oraz niewielkiego fragmentu Wzgórz Sokólskich. W siedzibie parku znajduje się też małe centrum edukacji, przystosowane także dla osób niewidomych. Przez park przebiega Carska Droga, nazywana Łosiostradą. Na carskiej drodze łatwo o spotkanie z łosiami, dlatego zostało tu wprowadzone ograniczenie prędkości. Łosie ważą nawet pół tony i są wyższe od samochodu osobowego. Szlaki w parkach narodowych są generalnie bardzo dobrze oznaczone, ale zdarza się, że turyści zgubią się na takim szlaku i tutaj, przez to, że też ten szlak jest w dalszej części podmokły i dosyć trudny, to zdarzało się, że gubili się tutaj turyści. Dlatego polecam Wam, żeby poza tym, że uważnie patrzymy na oznaczenia na, na drzewach, to żeby mieć też ze sobą w telefonie jakąś aplikację z mapami turystycznymi, ale nie taką zwykłą mapę drogową, tylko aplikację, gdzie macie pozaznaczane wszystkie szlaki, wszystkie ścieżki dokładnie kolorystycznie odpowiadające tym szlakom, które są tutaj na drodze i dużo łatwiej jest wtedy nawigować. Wiele parków posiada swoje aplikacje, dlatego przed odwiedzinami warto zajrzeć na stronę danego parku. Rano wybraliśmy się na szlak Gugny-Barwik, na którym znajduje się kilka platform i wież widokowych. Na krótszy spacer można wybrać się na czterystumetrową kładkę pomiędzy bagnami. Długa Luka. Jest to idealne miejsce na zobaczenie łosi, które upodobały sobie ten rejon. Ślady łosia spotkaliśmy. Zobaczcie, jakie duże. Wigierski Park Narodowy jest położony w północno-wschodniej części Polski, na wschód od miasta Suwałki. Wyróżnia go niezwykłe bogactwo jezior otoczonych rozległymi lasami. Wigierski Park Narodowy wziął swą nazwę od jeziora Wigry. Krystalicznie czysta woda i malownicze wysepki zapewniają wspaniałe widoki i możliwość bliskiego kontaktu z naturą.
Park chroni dobrze wykształcony i urozmaicony krajobraz pojezierny ostatniego zlodowacenia. Najbardziej charakterystycznym gatunkiem Wigierskiego Parku Narodowego jest bóbr europejski. Najliczniejszą grupą jezior na terenie Wigierskiego Parku Narodowego są suchary. Jest to regionalne określenie właściwe dla terenu Suwalszczyzny. Wywodzi się od określenia suchy, to znaczy pusty, bez ryb. Jak również stąd, iż wokół sucharów zawsze występują obumarłe, suche drzewa. Jednym z najciekawszych miejsc do odwiedzenia jest pokamedulski klasztor w Wigrach. Jest to prawdziwa perła architektury i najcenniejszy zabytek sakralny Suwalszczyzny. Został założony w siedemnastym wieku przez zakon Kamedułów i stanowi znaczący element historii regionu. Wewnątrz klasztoru można podziwiać piękne freski i barokową architekturę. Wokół jeziora biegnie czterdziestopięciokilometrowa trasa rowerowa. Spośród wielu punktów widokowych szczególnie warto odwiedzić wieżę widokową w Starym Folwarku oraz wieżę widokową w Kruszniku. W tak krótkim filmie nie byliśmy w stanie pokazać wszystkich atrakcji i ciekawostek na temat polskich parków narodowych. Po więcej zapraszamy Was na strony parków, do ich centrów edukacji, no i oczywiście na szlaki. Dajcie znać, które z wymienionych przez nas parków udało Wam się już odwiedzić i jakie są Wasze ulubione miejsca w tych parkach. A w kolejnym odcinku wybierzemy się do parków północno-zachodniej Polski. Koniecznie subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów.